Myśleliście w ogóle w Minecrafcie, czy może być w tej grze automatyczna farma zwierząt? Otóż w 50%, może 45% jeszcze jest automatyczna, bo tylko my możemy karmić zwierzęta, ale już maszyny w Minecrafcie, pistony i wiecie, mogą już te zwierzęta zabijać, więc ja już zacznę może już budować. Dobra, wystarczy, że teraz podbudujemy się na 20 jakichś bloków. Tu kładziemy sobie dirta, to niszczymy, niszczymy. Co się stało z tymi rybami? No i tutaj budujemy sobie platformę, jak chcecie mieć dużą farmę. Ja już mam to zrobione i pamiętajcie o tym, że jedna ścianka musi być parzysta, czyli patrzcie, policzę to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, to nie może być. Dobuduję jeszcze jedną ściankę, jeszcze jeden poziom. No i dobra, mamy tutaj i na środku tutaj budujemy takie coś odległe na 8 bloczków. 3, 4, 5, 6, 7, 8. No i dobra, teraz bierzemy pistony. Niestety lepkie. Będziecie musieli zbierać na to slime balla, dokładnie 16, więc to jest akurat nie jest tanie w tej farmie, ale inne rzeczy są oczywiście tanie. Więc taka na początek waszego survivala farma, jeśli macie w pobliżu domu bagna, no to idealna właściwie dla was. No ale dobra, teraz budujemy takie coś. Już możecie się domyślać, że tutaj będą przychodziły te świnki i to spod nóg im zabierać i no będą spadały te świnie albo krowy. Dobra, bierzemy sobie redstone'a, teraz kładziemy tutaj, tak, tak, tak. Jeszcze tu. No i tutaj jest redstone wszędzie naokoło. I teraz właściwie, żeby te świnki nigdzie nie wypadały nam, bo no wiecie, nie chcemy <laughs> tego. Budujemy sobie oczywiście płotki. Tak, płak.
Tutaj trochę trudniej jest je ustawić na Creative, mam łatwiej. Na survivalu to tak by trzeba było, ale i tak jest łatwo. Dobra, i tak. Z drugiej strony tak samo. No i cały płotek już jest zrobiony. Teraz tutaj dwa, trzy bloczki nawet w dół. No i tak, tak. Takie odzwierciedlenie tego, co jest na górze z dirtu. I tutaj, żeby zaoszczędzić właśnie na lejkach, na żelazie, to tutaj wymyśliłem takie coś z wodą. Że te zwierzęta będą spadały do wody i później dopiero do lejków, których liczba będzie mała, będzie ich dwa. Dobra, bierzemy sobie wiaderka wody, dwa. I to jeszcze sobie zabudowywujemy, bo jak testowałem tą farmę, to tutaj małe krowy przez to wyłaziły. No i jest. Teraz wystarczy, że tutaj damy sobie lejki dwa. Tylko dwa na szczęście, czyli ile żelaza? 12 albo 14. No i tutaj lejki, najpierw skrzynię może, tak. Bałem się już, że skrzynię z pułapką. No i lejki. Tak, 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 tak. No i mamy. Teraz jakoś musimy zrobić system, żeby to działało, czyli zrobimy tak i zrobimy taką kolumnę jakby redstone'ową, nie? Ja zmienię sobie na początku. O nie? Ja zmienię sobie na początku. Co się dzieje? Zmienię sobie na dzień. No i budujemy. Jak to zrobić? Potrzebujemy pochodni redstone'owych, no i budulca. I to właściwie wszystko. No i tak, to jest tutaj, czyli muszę spadać na ten bloczek. No i budujemy taką kolumnę kolejną, żeby po prostu łatwiej nam się te pochodnie ustawiało. No i patrzcie, ta pochodnia musi być zapalona i ja wam powiem, nie tak nie może być, ja wam powiem, jak to zrobić, żeby zawsze była, więc kładziemy tak.
Tak, tak, tak. Te pistony ciągle się odpalają. Zobaczymy, ile będę miał FPS-ów. Dużo oczywiście. Ale właściwie to ja nie wiem. W ogóle co to są za FPS-y? Jakieś nowe dodane na Optifine'a pewnie. 1.16 i właśnie ja tu nie mam zapalonej tej pochodni. I właśnie jak to zrobić? Trzeba dać tutaj, tak, i już jest zapalona. Czyli dobrze. No i tutaj jest ta pochodnia na dole. Musi być też zapalona, no i przyczepiona do ściany. Dlaczego? Bo patrzcie, jak mamy taki redstone, to on może ją zgasić pociskiem jakimś, zgasić, no tak. No i dobra, żeby to było lepsze, to ja dam sobie może tak. W tym miejscu chyba pochodnie, dźwignia. O nie, jakieś jajo żółwia, czy niedźwiedzia. Dobra, i czy działa? Nie działa. Tu działa, dobra. No i już właściwie nasza farma działa. Wystarczy, że teraz jakieś zwierzątka sobie tu sprowadzicie. Ja sobie je oczywiście zespawnuję jajkami. No i widzimy się po cięciu. Dobra, ja już myślę, że tych świń mam dużo. No i dobra, sprawdźmy, jak ta nasza farma działa. Widzę, że ta farma nawet działa dobrze, ale musicie mieć tam dużo właśnie tych świń. I przez to, że to jest ciągle włączone, są te pistony, to inne świnie tam wpadają, nawet te, które wcześniej tam nie stały. Patrzcie. No i tak sobie lecą. Ja już to wyłączę może. No i dobra, teraz możecie sobie rozmnożyć te świnie.
No i poczekać, aż dorosną i powtórzyć to jeszcze, mam nadzieję, że dużo razy. No i dobra, teraz sprawdźmy, jak to będzie z krowami. Dobra, ja już myślę, że tych krów mam trochę dużo. Respiłem więcej niż musiałem, bo tutaj też są małe krowy i chciałam po prostu więcej tych dużych, bo no żeby było tak samo jak ze świniami, tyle samo rzeczy. I są małe dlatego, że jak ja respiłam na takim słupku, to krowy są duże. Aha, lawo. To krowy są duże. No i jak je respiłem, to jakby tak jakbym respił je pod tymi dużymi. No dobra. Ja już to odpalam. No i zobaczmy, jak to będzie z krowami. Dobra, jak widzicie, farma działa i to dobrze. Jeśli oglądacie to do końca, to napiszcie w komentarzu, po co ci kapusta. Ja wam przypnę serduszko oczywiście. No i jeśli tu będzie 5 lajków, pewnie już tego nie oglądacie, ale jeśli będzie tu 5 lajków, to zrobię taki odcinek, ale będzie automatyczna, ale będzie działała tak z kurami, że będzie je zabijała automatycznie, bo wiecie, jak kury spadają, to tymi skrzydełkami się amortyzują. No i zostawcie te 5 łapek w górę. Ja już nie mam wam nic do powiedzenia, tylko pa, życzę wam miłego dnia. Pa, pa.